Jeszcze Mel jest. Nie dość, że ogarniasz wszystkie gry, to jeszcze pamiętasz, kto gdzie pod kogo głos i sk- O matko jedyna. Impressive. Impressive. Dobra, co my tutaj mamy? Trzeba odebrać wszystkie te wykrzykniki. Czy tutaj ta maszyna do... maszyna będzie nas tutaj torturowała już cały czas? Czy... To nie maszyna. Hmm. Dobra. Zanim się zacznie, ja mam... Jak skoro tak pisa-, pisaliście dzisiaj dużo o, o voice aktorach, to ja potrzebuję posłuchać tego pana, bo <clears throat> on podkłada głos pod moje ulubione postacie, tak jak Levi Ackerman, jak, jak, y, Trafalgar Law, jak no jeszcze paru innych. I szczerze powiedziawszy, bardzo potrzebuję, potrzebuję posłuchać tego, tego. Dobra, tutaj jest jakaś przygoda na wstępie. To chyba nie o to chodziło. Dobra. Oni chyba chcą kolory tęczy. Dobra, co tu trzeba zrobić? Muszę wiedzieć. Może jednak?
Hmm, jeszcze raz. No coś tu musi być na rzecz. Pogadajmy z nim. Co tam? Different colors. Aha, czyli nie różowy. <clears throat> Dobra. Dobra, to weźmy tak. Żółty. Niebieski. No, czemu się nie chce wcelować? Aha, że tu trzeba. Dobra, już kminie, kminie. Yy, to weźmy tu. No to teraz żółty, żeby był zielony, nie? Yy, mhm. No dobra, no i co? I co? I tamte są zablokowane. Nie, nie. Hmm.
Okej, dobra, czyli trzeba jednak zrobić ten. Czyli trzeba iść, iść robić zadania. Dobra. Co się stało? O kurde, ale tutaj te...
わあ、これが朝のパレードか。
Kurczę, dołączmy tutaj w końcu wakacją, to wakacją.
レストランの入り 口で売られてるやつ、キラキラエッグっていうみたいだぞ。運試ししてみるか？
Oczywiście, że tak.
性的な建物だな。
<laughs> Się tylko boję, żebyśmy nie zgarnęli przypadkiem gdzieś tego.
いい香りのコー ヒーだ。
<gasps> O, o, ile kawy. To jest kubeczek, który wielko-, taki kubeczek powinnam sobie kupić do domu.
朝のカチューシャ？
Jakie fajne opaski.
リゾートって言ったら。
O, girl, ja rozumiem cię z tą kawą.
ダメだ、みんな気が散ってるぞ。こういう時は誘惑に雑念を忘れ てまっすぐ目的地に集中。
Ja potrzebuję. Potrzebuję tam iść. Must resist temptation.
そこの小さなお客さん、太陽を一つ買ってかないかい？
Jak słońce?
え、太陽が買えるのか？
What?
ショコアトルの種、ケネパベリー、シャクギク。あ、わかったぞ。フルーツの盛り合わせだな。
Fancy fruit.
店長、一個くれ。
Ale jak to, jak to nieść takie wielkie coś?
このイケメンな旅人が払うぞ。
<laughs> Słaba, silna wola.
みんなで食べるんだよ。
<laughs>
えっと、先に言っておくけど、これは食べ物じゃないよ。太陽は手の地図徳の特別な供物で、真ん中から 揺 らして 行動するの。
No i nie możesz zjeść tego, pieluszko, niestety. No nie da rady.
そんな、すっごく新鮮な果物の花なのに。
Oh no. O.
願い事をする人の気持ちを伝えるにはいいものが必要なんだよ。君だって腐 っ た果物を食 べたくない でしょ？
Ja się dzisiaj, wybaczcie, nie nadaję do strumykowania. Jestem po prostu półprzytomna.
それ もそうだな。
Masakra.
面白そうだな。もっと詳しく教えてくれよ。
いいよ。オーベンで読んだんだけど、これはエネルギーを入れ替えるための古い儀式なんだって。太陽の周りに座って、中央と周りのろうそくに火をつけて、神に供物を捧げて祝うの。
Ancient Energy. O matko jedyna. Tak. Odprawimy rytuał i puch, trauma.
ろうそ くに火をつけると、煙と一緒に人々の願いが神様の耳 に届くっ て言 われてるんだよ。
<laughs> Jak wszędzie. Już dawno żadnej traumy nie było, więc zaraz nas czekają jakieś takie już, że ojoj.
同時に各所の悪い力は炎に飲まれて浄化され、炎が舞うのと一緒にいいエネルギーが強くなるんだ。
Pozytywne, pozytywne, a zaraz będzie po głowie.
そういえば、幼い頃に似たような風習を見たな。
Uff.
ナタ人にとって炎はとても重要な存在だからね。霊園の主ほど頻繁じゃないけど、火薬の集いも定期的に祭祀をやってるし。
Mhm.
その時は母さんの陳腐が姉の持ち帰った果物に火をつけて、私が一人でアビスに挑んだ夜を祝ってくれたんだ。
ええー、チャスカがそう思ってるだけで本当は怒ってたんじゃないのか？今度こんな無茶をしたらこの果物も消し にするぞとか。
O, <laughs> najgorsza kara ever.
その可能性はある。あの時は一人で抜け出したからな。
その話、冒険日誌に書いてもいいか？
お客さんやるね。
Bo matka się przestraszyłam.
商売し てる私より詳しいなんて。
Kupmy, kupmy to i odprawmy rytuał.
次 から う まく紹介できそうだよ。ほら、お礼にろうそくのお土産だ。記念に一人一本ずつ持っていきな。円陣のご加護があらんこと。
Co nam się może stać? Co się mo- jak to się może skończyć?
あ りがとう。知り合え て よかったよ。
To się może skończyć tylko i wyłącznie dobrze.
おかげで安心して友達を ここに連れてこられそう。
<laughs> Jak to bywa w tych grach, w mangach, w anime i w życiu.
カチーナちゃん もと気に入るだろうな。
<laughs> Mhm. Panie i panowie, przerwa na reklamę. Dobra, co tutaj mamy? Fruits with... Okej. A co mamy tutaj? Graffiti Colors. Tu jest to słoneczko. Ja bym wpierw poszła do tego. Wszystko robimy. Wszystko robimy. Okej, czy mamy odblokowany jakiś dodatkowy nowy kolor? Nie, dalej nie. We'll be back. O, to słoneczko. <laughs> No oczywiście, że musimy stać na stole. No jak żeby inaczej.
Graffiti Spray Game. No to wiecie, co bym chciała kiedyś spróbować zrobić? Takiego, takiego arta, co już dawno nie, dawno to wyszło z mody, pewnie sto lat temu, bo to teraz chyba może być niezbyt dobre dla środowiska, otoczenia ogólnie, ale robili takie fajne planety, ym, takie, takie mm, obrazy, gdzie sprayem pryskali w różnych kolorach, potem gazetą zbierali ten spray, zakrywali jakimś tym, jakimś talerzem, po czym dookoła malowali galaktyki i, od, i odkrywali i ten, i była taka super planeta. Ja bym strasznie chciała tego spróbować kiedyś. Tylko te spraye są drogie jak sto pięćdziesiąt. Ale to jest super, jak robisz, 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 a potem nagle odkrywasz i tam masz zupełnie jakiś inny świat. Ta planeta się otwiera, wygląda zupełnie inaczej niż wcześniej. Ja chcę w to pograć. Let's play. O nie, time limit. Dobra, zobaczymy. Czekaj, czekaj, bo to można grać w drużynie. Chwila, moment. To ja to zostawiam na teamplay jakiś. Zaraz zagrajmy jeden, żeby się rozwijać, ale pozostałe to ten. No bo już jak już dobra, jak już tu jesteśmy, to już niech będzie. Ale <clears throat> w kopie to rozumiem, że można pograć. To trzeba będzie zebrać ekipę w takim razie. Jutro mam, nie, jutro nie, bo jutro piątek. Może w sobotę. O. Grajmy, grajmy, grajmy.
Tutaj zbieramy to, nie? Taki Splatoon jakby, nie? Dobra, jeszcze tak, tutaj ta piłka jest na pewno i ta strzałka. No, na dół. Okej. Challenge completed. No i gicioreks. Kochani, ja was bardzo przepraszam, ale ja chyba skończę teraz trochę wcześniej tą, tą naszą przygodę. Jutro, jutro porobimy tematy, bo ja coś się nie czuję najlepiej. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć mi tego bardzo mocno za złe, ale po prostu, po prostu mnie coś wzięło i coś... Te trzy, trzy godziny snu jednak mi się dają we znaki. Chociaż z drugiej strony, dobra, zobaczymy. Może jeszcze, może jeszcze dam radę. Jednego albo ze dwa tutaj. Dobra, to to robimy razem. Zobaczmy, co to tutaj jest teraz u ciebie ciekawego.
Uff. Tutaj kawałek trzeba będzie przejść. Alpaka, alpaka. Tylko nie mam tych pupek tutaj. Gdzie one są? Tam jest chyba jakaś. To mnie z zaskoczenia mnie to wzięło. No ale jednak powiem wam tak, no, no nie dam dzisiaj rady. Muszę, muszę iść się na chwilę położyć. Bardzo was przepraszam za to, Genshinek ucierpiał, ale, ale to jutro będzie za to więcej. Jutro za to więcej troszeczkę Genshinka. E, ale no coś, coś się gorzej czuję. Słuchajcie, dużo zdrówka wam życzę i, i do zobaczenia, do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się i pa!
星と深淵を目指す。星と深淵を目指せ。無事今日の依頼を。